Dzień dobry, Agnieszko. Bardzo się cieszę, że możemy porozmawiać i myślę, że chciałabym, żebyś tak na początek, jeśli to jest możliwe, opowiedziała mi coś więcej o sobie, żebyś powiedziała mi, kim jesteś, czym się zajmujesz.
Dzień dobry. Mhm. Na co dzień jestem, e, psychoterapeutą i pracuję w nurcie systemowym.
Mhm.
E, właściwie w zawodzie pracuję chyba od około dziesięciu lat. E, i pracuję w swoje, w swoim gabinecie już teraz tylko. I to był taki moment, kiedy przyszłam na mentoring po to, żeby trochę rozkręcić swoją działalność i spróbować poszukać trochę alternatywnych metod też pracy, zarządzania, e, swoim biznesem. E, Troszeczkę też zrozumiałam coś takiego, że jakby praca tylko stacjonarna w swoim gabinecie, to dzisiaj można jakby się na tym zatrzymać, ale właściwie nie trzeba.
Mhm.
I ciekawiło mnie też to, jak w innych obszarach można się, e, rozwijać i na przykład rozkręcać dochód pasywny, bo ci, którzy mają własną działalność, dobrze wiedzą o tym, że jak się jedzie na wakacje, się nie zarabia.
Mhm. Tak, no tym bardziej, że jesteś doświadczonym już na rynku specjalistą. Powiedz mi, w jaki, jak, jak duża jest miejscowość, w której działasz?
E, chyba z dziesięć piętnaście tysięcy mieszkańców, mi się wydaje.
Mhm. Mhm. Jakbyś miała powiedzieć, to w tym momencie masz pełne obłożenie?
Mam. I nawet było tak, że już jakby też redukowałam ten grafik, który miałam, bo było tego za dużo zdecydowanie.
Mhm. Mhm.
E, no i to chodziło po prostu o higienę pracy.
Mhm. Mhm.
Żeby mieć tyle, żeby jakoś, e, użytecznym być dla, dla klientów i dbać o swoją higienę pracy, co jest bardzo ważne w tym zawodzie.
Mhm. Mhm.
Mam dużo.
O którym rozmawiamy, jakby twoją rzeczą, którą dowiedziałaś się podczas pracy w mentoringu albo z którą przyszłaś po prostu też, nie?
Właściwie to się trochę jeszcze nad tym zastanawiam nadal.
Mhm.
<laughs>
No bo nadal współpracujemy. <laughs>
Tak, tak, to jeszcze, jeszcze będzie trwało. E, ja sobie też, e, zastanawiałam się w pewnym momencie, to jest też chyba taki naturalny moment w takiej karierze terapeu-, terapeutów, że mm, szukamy swojej, jak to się mówi w, w branży takiej niszy, tak, <laughs> mentoringowej, ale to chodzi o to, żeby troszeczkę sobie sprawdzić, z którymi klientami nam się jakoś trochę lepiej pracuje, nie?
Mhm. Mhm.
Że, że czujemy, że mamy predyspozycję do pracy z takim, a nie innym klientem, czy, czy, czy z, z zaburzeniem, tak? Przy którym jakoś nam jest bardziej po drodze, czujemy, że jesteśmy coraz bardziej w tym specjalistami. Chyba ja też tego szukam, tak? Co w mojej branży systemowej jest dosyć, y, dla mnie trudne, no bo to jest dosyć szeroko, bo to są i rodziny, i pary, e, i indywidualnie, <laughs> tak? Od dzieci po dorosłych.
Mhm.
I że też mam chyba w sobie taką, taką wewnętrzną potrzebę, żeby zwyczajnie pomagać ludziom, bo wychodzę z założenia, że każdy zasługuje na satysfakcjonujące życie. Po prostu.
A powiedz mi, jakie były twoje największe wątpliwości co do rozwoju twojego biznesu w miejscu, w którym zaczynałaś, albo wątpliwości do tego, w którą stronę chcesz iść w biznesie, jak to jest?
Pytasz mnie o taki który moment, w którym przyszłam do ciebie, czy o którym do, tutaj, na mentoring, wątpliwości.
Jak przyszłaś na początku? No, tak, tak, tak. Jakie wątpliwości miałaś przychodząc tutaj? O, może tak łatwiej.
Tak kiedyś o tym rozmawiałyśmy, ale to ch-, chyba takie zagadnienie, które bym nazwała transparentnością.
Mhm.
E, że, ym, dużą uwagę przywiązuje się do tego, że terapeuta powinien być transparentny i bo to jest ważne jako czynnik leczący w procesie terapeutycznym. I ja się z tym jakby mierzę do tej pory, e, zastanawiając się, jakie treści i w jaki sposób je przedstawiać, e, w sieci, żeby, mm, nadal zachować profesjonalizm, co jest dla mnie bardzo ważne.
Mhm.
Z zasady ja nie chcę być celebrytą, tylko chcę być terapeutą.
Tak.
E, I to jest dla mnie bardzo ważne, więc <laughs> ja się z tym mega jakoś tutaj mierzę, żeby to było takie po prostu etyczne i jak mówiłaś, że chce-, chcesz, pro-, jakby proponujesz pokazanie, jak etycznie biznes ma się rozwijać, więc jakoś tak pomyślałam sobie, no dobra, jesteś też w tej branży, etyka jest dla ciebie ważna, więc to jakoś też było dla mnie przekonywujące.
Mhm. Mhm. Bo myślę sobie o tym, jak zaczynałaś zresztą i jak poznawałaś mnie i, i ten styl, styl mojej pracy. Ja pamiętam, wiesz, że, jak, że masz wyjść, że masz nagrywać rolki, już nagrywasz i w ogóle i już jesteś w tym taka biegła, ale ja pamiętam, jak miałaś pierwszy raz wyjść, nie? Że miałaś pokazać coś od siebie.
Masa-, masakra była. <laughs>
<laughs> I w ogóle jakie to też, wiesz, wydaje mi się, że w tym, tym, tym procesie było też takie naturalne, że ty nie musiałaś też wszystkiego robić od razu, że ty sobie sama trochę e, chyba zdecydowałaś, że najpierw publikowałaś treści, zrobiłaś sobie sesję zdjęciową, bo to też było taki chyba, ja mam wrażenie, że to też był jakiś moment przełomowy, nie wiem.
Tak. Ja kiedyś miałam sesję, ale ona była trochę taka, mm, na szybko.
Tak.
E, a teraz jakoś postarałam się, żeby być w dobrym takim nastroju, jakby, mm, momencie, mm, że tak też do-, zainwestowałam zwyczajnie w świecie.
Mhm.
I tak, ja to robiłam małymi krokami, więc trochę, e, tak tę taktykę zastosowałam, taką jaką <laughs> mówię dla swoich klientów, czyli robić różnicę, która jest do udźwignięcia. <laughs> Też słucham swoich klientów, którzy, ym, no może jakby ja z nimi o tym nie rozmawiam, ale gdzieś w jakiejś takiej, i w ich treściach, w ich, w ich zdaniach słyszę, że wie pani, jakby tak mi pani wyskakiwała z każdego okienka, to ja bym chyba do pani nie przyszła.
Mhm.
I to jest dla mnie informacja, więc i do, do jak, jakich ludzi szukają, ym, co sprawia, że budzi się zaufanie.
Mhm. Tak.
I to jest ważne, a ja sama jak oglądam różne treści, bo odkąd jestem na mentoringu, też śledzę różne profile i polskie, i zagraniczne, więc trochę sobie patrzę, jak, jakie mają podejście do tego.
Mhm.
No to myślę, że to trzeba się z samą sobą umówić na niektóre rzeczy.
O tym.
I ja tak na razie zrobiłam, że się z sobą umówiłam.
Bo wiesz, bo to właśnie jest o tym trochę, jakby co rozmawiamy, czego pokazywać, co pokazywać w internecie, a co nie, jakby co chronić dla siebie w zgodzie ze sobą.
Mhm.
To, to my rozmawiamy o tym, że ty zdecydowałaś się na to, żeby nagrywać coś, o czym chcesz się podzielić, na co masz ty gotowość, nie?
Mam czasem takie wątpliwości, na przykład, że te treści, które ja bym chciała powiedzieć, że one są tylko jakimś wyrywkiem i że na przykład będą mm, niekompletne i mogą być źle zrozumiane, więc nauczenie się tego, jak, jak to ma brzmieć, co to ma przekazywać. E...
Ale też powiedz, wpadłaś na taki bardzo fajny pomysł też, w związku z tym jakby na, na treści i na, na, na to, co chcesz powiedzieć, że też dzielisz się jakimiś swoimi autorefleksjami terapeutycznymi, nie?
No.
Jakby tak jak rozmawiałyśmy o tym.
Tak, rzeczywiście, bo jak mam jakieś refleksje y, związane z prowadzeniem jakichś procesów terapeutycznych, no to ja oczywiście nie ujawniam żadnych treści, o kim to jest, ale sama tematyka, na przykład bliskości y, i związanych z tym trudów różnych, y, piszę o tym na przykład jakiegoś posta takiego trochę większego, czy planuję w-, w-, założyć bloga, y, bo ku mojemu zdziwieniu ludzie też czytają dłuższe treści, nie tylko te krótkie. I jak trochę też się nauczyłam monitorować i śledzić, które treści są częściej czy dłużej odpalane, no to patrzę sobie, a mówię, kurczę, przecież to było długie, ale ludzie to czytają, czyli jest zapotrzebowanie też na takie trochę ambitniejsze teksty.
Bo to też jest coś, co się chyba zmieniło w trakcie mentoringu, takie mam wrażenie. Jak to jest u ciebie?
No tak, y, trochę nad tym się nie zastanawiałam w sumie, ale rzeczywiście musiałam się oswoić z tym, że mm, musiałam, nawet chciałam chyba oswoić się z tym, że jednak mam coś światu do powiedzenia.
Mhm.
E, I, e, chciałam trochę sprawdzić, czy są ludzie, którzy będą tym zainteresowani. E, I pomalutku, ale widzę, że to moje konto się rozrasta i coraz więcej tam osób, e, się pojawia na tym koncie. I nawet mam jakieś takie doświadczenia, że, e, ludzie mnie zaczepili ostatnio, że widzę, że gdzieś tu jestem rozpoznawalna i rzeczywiście tam nie ma ani serduszka, ani jakiegoś komentarza, e, ale gdzieś tutaj <laughs> jak się zdarzę w okolicy się pojawia, no to oni, a widziałam, to było ciekawe. Ja mówię, tak? I nawet jak wrzucę gdzieś reklamę, no to jeżeli to jest od-, odpalone i czytane gdzieś już w, w tysiącach, no to ja sobie myślę, wow. To,
Mamy, masz, masz też inne wyobrażenie tego, że twoja praca z tego pokoju wychodzi znacznie dalej.
tak, to jest dla mnie nowe.
Co najbardziej zmieniło się w trakcie pracy do tej pory?
E, no chyba takiej odwagi więcej nabrałam do tego, żeby, mm, pokazywać, e, to, co robię, pokazywać, e, czy pisać w sposób, w jaki ja myślę o, e, o zdrowiu psychicznym i o pracy z klientami, o w ogóle o życiu. No okazuje się, że czemu nie? Jeżeli to ma komuś pomóc, szerszemu gronu, a jeżeli jest społeczność, która, której, której to pomaga, która, która potrzebuje takich treści, no to super.
Mhm. Co zrobiłaś dla siebie nowego w trakcie trwania mentoringu, jakbyś miała powiedzieć?
No, myślę sobie, że właśnie tej odwagi trochę nabrałam, takiej pewności siebie, że potrafię coś, e, szer-, szerszego zrobić. Oswoiłam się z takimi technicznymi rzeczami, które mnie bardzo przerażały. I ja pamiętam siebie, która kompletnie nie, nie rozumiała słowa prompt. <laughs> Czy to mnie mówisz, a ja myślę sobie, bo Jezus, w ogóle o co, o co ona tam mówi, nie? To jakieś po węgiersku jest. Dowiedziałam się też o sobie, że jakby no ja jestem w stanie, no, pozakładać samodzielnie różne rzeczy, takie techniczne, nie? Czy, czy te bramki do T-Paya, czy płatności, te, robić te e-booki, jak one miały być, jak robić lejek sprzedażowy, jak się też posługi, posługiwać sztuczną inteligencją i, i świadomie, żeby to robić, bardziej z takim rozmysłem. Y, także już mnie takie treści, y, techniczne nie przerażają, już mam poczucie, że je oswoiłam. I to dla mnie jest dużo, no bo jak sobie przypomnę, jak ja przyszłam na mentoring, no to dla mnie to była czarna magia. E, I z-, ja robię to w swoim <laughs> tempie, że trochę nadążam za światem.
Mhm. Co daje ci ta wiedza? Mhm.
<laughs> Że jakby mo-, można zostać w tym gabinecie i sobie pracować. Jak komuś to pasuje, to okej. Ale ja jakby mam takie wrażenie, że jakby świat idzie do przodu, e, z różnymi rzeczami i to my decydujemy, co wybieramy, jak wybieramy, ale trochę nie możemy udawać, że to się nie dzieje. Żeby się też nie bać działalności różnych. Przecież ilu jest terapeutów i świetnych specjalistów, którzy no, boją się w ogóle prostych kroków, nie? Założyć pineski na Google, kupić kasę fiskalną. Ja pamiętam siebie, jak ja pierwszy raz obsługiwałam kasę <laughs> fiskalną. No to jest cały czas wychodzenie ze strefy komfortu, ale warto, tak? No to to jest też trochę tak jak to, co ja opowiadam, no to też jest to wszystko, co my robimy z klientami w procesie ich zdrowienia. E,
Co najbardziej zmieniło się w twoim podejściu, jakby dzięki współpracy naszej, na ten moment, do tego momentu?
Tylko że podejściu do czego, Aniu?
Do prowadzenia praktyki, do prowadzenia biznesu, do prowadzenia twojego gabinetu.
Trudno mi jakoś tak jednoznacznie odpowiedzieć. Czy mi się jakoś zmieniła perspektywa? No na pewno tak, bo ja widzę, że, że, że jest inaczej. Że to jakieś ja sama z sobą na niektóre rzeczy umówię, że to jest okej, że to nie jest jakiś, e, nieetyczność, występek, e, brak profesjonalizmu, e, bo z, tak, z takim przekonaniem przyszłam na mentoring. Dzisiaj myślę o tym, że to nie jest <laughs> żadne przestępstwo.
Mhm.
Chodzi o granice, to dobrze wiesz, że ja jakoś mam tak mega, jestem zafiksowana na temat granic. W ogóle sobie pomyślałam o tym, że moje podejście też jest takie, że Zauważam, że to tym bardziej, skoro w sieci jest dużo takich pseudoedukacji, to tym bardziej ktoś, kto ma coś sensownego, rozsądnego do powiedzenia, powinien to mówić. Bo jak ci, bo znam tak wielu świetnych specjalistów, którzy nie ugłaśniają różnych mądrych treści, a szkoda. I chciałabym też, tak, tak, takie mam wyobrażenie, że chciałabym, żeby to szło w taką stronę, żeby można było jakoś spokojnie w sieci odróżnić, kto ma coś mądrego, etycznego do powiedzenia ku zdrowiu ludzi.
Ja bym jakby z twojego punktu widzenia zapytała się w ogóle ciebie, Agnieszka, komu ty byś poleciła współpracę ze mną?
Tym wszystkim, którzy mają obawy w ogóle, żeby iść na swoje. <laughs> Że jeżeli mają jakieś obawy, jak w ogóle wystartować w biznesie, jak w ogóle myśleć o rozwoju swojej marki osobistej, jak przełamać lody związane z technicznymi rzeczami.
Hmm?
Mogą spokojnie przy tobie w tym kursie, który ty proponujesz, masz ponagrywane filmiki i że ty krok po kroku pokazujesz naprawdę niektóre rzeczy od, od podstaw, no bo, no bo jeśli wcześniej nie robiło, to to jest bardzo potrzebne, że ze spokojem można usiąść przy tych twoich filmikach i sobie w swoim tempie robić różne rzeczy, więc jeżeli mają obawy, że dla kogoś to będzie coś za szybko, no to ty robisz to tak, żeby można było to zrobić w swoim tempie. Dla tych, którzy jakoś wolno się oswajają z takimi rzeczami. Jeżeli ktoś chce też oswajać myślenie trochę takie bardziej biznesowe i jednak i etyczne, no to bym takim, to bym wysyłała do ciebie. <laughs> Że oni tutaj znajdą dyskusję z tobą z różnymi wątpliwościami na to, jak stworzyć swój biznes, no bo jednak to jest biznes.
Mhm, mhm.
To jest taki biznes, który nie jest robiony tylko dla pieniędzy, bo to by nie było prawdą. On jakby najpierw jest pewien sens. My po coś to robimy. I jak mamy poczucie sensu, dla kogo to robimy, jaką zmianę to ma wywoływać, to za tym idzie konkretne też wynagrodzenie. Nie odwrotnie. Więc ci, którzy też mają taki sposób myślenia, mogą też do ciebie z tym przyjść i możecie pracować nad jakby tą niszą tak zwaną, tak, dla kogo chcemy tworzyć, jakie treści chcemy tworzyć. To jest też rozkręcanie też siebie jako eksperta. I za tym idzie też myślenie biznesowe, które się trzeba uczyć, ale to jest chyba też nadal trochę taka, ja to teraz może nie zgrzeszę, ale szkoła, moduł szkoły psychoterapeutycznej, jak odkrywać siebie w niszy eksperckiej.
Jest coś takiego, co szcz-, na co szczególnie kładziesz nacisk, żeby rozwinąć jako ty, dzięki tej współpracy, w której teraz jesteś?
Myślałam też nad tym, żeby poszerzyć na przykład grupę ludzi, z którymi będę współpracować, czy nie zatrudnić kogoś, bo też już sporo umiem i chciałabym się tą wiedzą podzielić, bo ja też kiedyś dostałam taką szansę, też byłam na początku i, i pamiętam tutaj poradnię, w której też się zatrudniłam, dostałam taką szansę, kiedy jeszcze byłam po kursie podstawowym i jeżeli ja dzisiaj jestem na innym etapie, też chętnie dam taką szansę innym, ale też zastanawiam się cały czas, bo kiedyś zadałaś mi takie fajne pytanie, dla jakiej społeczności ty chcesz tworzyć? I mam w głowie to pytanie, bo to jest super pytanie, bo jakby no my mamy jakby swoje tematy i obszary, w których czujemy, że nas, no mamy na to ciekawość i pewnie ci ludzie też gdzieś tam są, no tak skoro ta grupa gdzieś tam rośnie, to że, że ich to interesuje, więc tak.
A czy tak na koniec jest coś takiego według ciebie, y, o czym nie porozmawiałyśmy, a wydaje ci się w perspektywie współpracy ze mną ważne?
Pewnie tematy jeszcze jakieś przyjdą, bo mentoring trwa.
Mhm.
Ale mentoring jest pewną przygodą, więc nie ma się co bać <laughs> przygód, one są zawsze rozwijające.
Czy uważasz, że to jest inwestycja, która się zwraca?
Warto. Myślę, że ona się zwraca, ale nie od razu, że trzeba na to czasu.
Mhm.
Że to trochę jak w terapii, że jakby od razu tego nie widać, ale trzeba mieć jakby cały czas w głowie taki cel, po który się przychodzi. On się może troszeczkę rewidować wraz z rozwojem, ale jest to proces jednak. I tak, myślę, że on się zwraca adekwatnie do czasu.
Mhm.
Tak realnie mówiąc, nie? No bo gdyby tak odpowiadając, tak, wow, wszystko, wszystko już natychmiast się zrobiło, wszystko się zwróciło, no tak nie jest.
Mhm. Wiesz, to, to, to jest jakby cel też tej pracy mojej, że ja nie obiecuję ludziom tego, że efekty szybkie, bezbolesne, tak, jakby nie wymagające zaangażowania, że wiesz, tak.
Bo to nie są. Wymagają. Wymagają pracy, wymagają samozaparcia, wymagają wysiłku, um, wymagają zaangażowania. Mentoring jest dla kogoś, kto chce spróbować um, trochę now-, Jezu, nowej jakości, e, trochę, trochę czegoś um, takiego innego myślenia o swoim zawodzie jednak i żeby to chyba trochę jednak odczarować z siebie ten syndrom oszusta, bo zawody pomocowe mega to mają.
Mhm.
To dopiero przy rozmawianiu o swojej pracy w kategoriach biznesu, to tak mocniej to wybrzmiewa i wtedy trzeba się spotkać z tymi rzeczami.
Mhm.
No, tak trochę na nowo, w innej odsłonie, ale jednak to, to nie jest dla każdego.
Mhm.
Dla kogoś, kto przychodzi po zmianę. To tak samo jak klienci, którzy przychodzą na terapię. Jedni chcą zmiany i jej potrzebują i są zdecydowani i też się im nie czaruje, że będzie wszystko tip-top od razu.
Tak. Mhm.
To, to jest trochę podobnie, jest to proces zmiany. Żeby było lepiej.
Super. Bardzo Ci dziękuję za ten czas. Mam wiarę w to, że osobom, które mają też wątpliwości, jest to po prostu potrzebne, żebym miała też szansę na to, żeby porozmawiać z osobami z każdej modalności, którą rozmawiam, w każdej perspektywie, która jest. Ten mentoring jest zbudowany tylko dlatego, że Wy osiągacie jakieś rezultaty. Także bardzo Ci dziękuję, Agnieszko.
Ja również. Dzięki za rozmowę.
I oczywiście widzimy się jak zwykle.
Tak, tak.
<laughs> Także bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Dobrego wieczoru.
Do zobaczenia. Dzięki, cześć.
Dzięki.